Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień dwudziestego szóstego stycznia, godzina siódma pięćdziesiąt. W związku z tym zapraszam Państwa do omówienia sytuacji na czterech wybranych przeze mnie parach walutowych. W moim odczuciu, w moim odczuciu czterech wybranych parach walutowych, które są w tej chwili generalnie najciekawsze na rynku w zakresie ostatnich wydarzeń między na rynku surowców czy tego, co się dzieje w Chinach. Czyli tradycyjnie rozpoczynamy od rynku euro-dolara. No i to, co możemy tutaj zaobserwować, to to, że ta konsolidacja taka spadkowa, którą Państwu poprzednio zaznaczyłem, no ona jest utrzymana, jest tak, jak to się mówi, w sile. No i tutaj fundamentalnie widać, że tutaj jest konsolidacja zakresu jeden zero osiem i jeden dziesięć. Rynek de facto tutaj szacuje sobie prawdopodobieństwo różnego rodzaju ruchów. Z jednej strony mieliśmy kilka tygodni temu jeszcze sygnał z E C B, że są sceptyczni co do dalszego luzowania. Ostatnie wystąpienie Mario Draghiego zmieniło ten obraz. Oczekuje się, że E C B może w marcu w trakcie rewizji swojej polityki monetarnej zwiększyć program Q E. W konsekwencji chwilowo się polepszyły nastroje na globalnych rynkach, co oczywiście przełożyło się na spadek euro. Tutaj widać tego pika. No i generalnie jeszcze drugi temat to jest Fed, zbliżający się Fed, środowe posiedzenie Amerykańskiej Rezerwy Federalnej. No i tutaj wydaje mi się, że w tej chwili to jest jakby główne wydarzenie tego tygodnia. No i jeżeli chcielibyśmy inwestować na głównej parze walutowej, to raczej właśnie pod środowy Fed. Teoretycznie Fed zapowiadał, że w dwa tysiące szesnastym roku zobaczymy trzy do czterech podwyżek stóp procentowych. Rynek to już zaczął weryfikować troszkę inaczej, ponieważ spadek cen ropy, sytuacja w Chinach czy spadki na giełdach mogą ograniczyć ten potencjał, dodatkowo jeszcze dość mocny, dość mocny dolar. Także poprzedni tydzień przyniósł nam spadek pozycji długich na dolarze. Wedle przynajmniej, przynajmniej I M I. No i tutaj jest ciekawy układ, ponieważ z jednej strony rynek spodziewa się troszkę bardziej głębiego stanowiska ze strony Fedu, ale cały czas to, tak to ryzyko tego utrzymania jastrzębiego tonu istnieje, także wydaje mi się, że, że tutaj e, granie pod środowy Fed, a tym bardziej po komunikacie będzie, będzie ciekawe na rynku. Drugą parą jest rubel do amerykańskiego dolara. No i tutaj widać, że po historycznych maksimach w zakresie osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt sześć rubla nastąpił mocny pullback. Tutaj wygląda to tak, jakby troszkę tradycyjnie nie było płynności na tej parze, no i stąd te takie duże ruchy.
To tutaj tak no, ten ruch powroty miał miejsce, z, miał miejsce bazując tak naprawdę na, na odbiciu na rynku ropy naftowej. Ropa po przetestowaniu około dwudziestu ośmiu dolarów, przynajmniej za W T I na kontraktach, podbiła do trzydziestu dwóch, także mocny ruch, mocny ruch na, na, na ropie. No teraz jest już znów poniżej trzydziestki, także widać, że ten tak nam tak zwany ząbek korekcyjny w zakresie trendu spadkowego na ropie faktycznie, faktycznie miał tutaj miejsce. Przełożyło, przełoży, przełożyło to się oczywiście na notowania rubla. Lekkie umocnienie w kierunku wsparcia na siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt cztery. No i teraz znów obserwujemy podtrzymanie presji. Tradycyjnie jakby temat rubla jest dość mocno powiązany z wyceną ropy naftowej. I do momentu, aż nie zobaczymy tu prawdopodobnie jakiegoś mocnego odreagowania, to stawiam to, że te poziomy tu będą dalej w przyszłości obserwowane. W przypadku złotego obserwujemy utrzymanie okolic cztery czterdzieści, cztery pięćdziesiąt. Te nas, no, generalnie nastroje wokół Polski nie są zbyt dobre. Już pomijając ostatnie ruchy ze strony agencji S and P i ofensywę, ofensywę ustawodawczą ze strony rządu, no to mamy troszkę wiszący ten temat nad rynkiem ustawy prezydenckiej, ustawy dotyczącej kredytów w C H F-ach i generalnie w walutach obcych. No i tam rynek obawia się o tym, że, że wprowadzenie ustawy w obecnej, w obecnej formie doprowadziłoby A. Do, do spowolnienia wzrostu gospodarczego w Polsce, czyli obniżenia akcji kredytowej, B. Osłabienia złotego, tradycyjnie jak to miało miejsce na przykład na Węgrzech, no i C. Destabilizacji sektora bankowego, co de facto stanowiło tak troszeczkę, można mówić, gwóźdź do trumny tutaj sektora po wprowadzeniu podatku od aktywów. Jakby też czwartą rzeczą, którą należy powiedzieć w tym wszystkim, jest to, że agencje ratingowe, przynajmniej przedstawiciele tych agencji, pozostałych agencji ratingowych sygnalizowali, że jeżeli ta ustawa weszła w obecnej, w obecnej formie, byłaby mocno szkodliwa dla sektora bankowego, no to stanowiłyby to przesłanki do obniżenia ratingu Polski, także prawdopodobnie Fitch i Moody's również zdecydowaliby się na, na obniżenie tego, tego, tego zakresu. Niemniej oczywiście jest to, jest to jedynie propozycja, także mamy nadzieję, że ona zostanie zmodyfikowana z obecnej szkodliwej formy. W przypadku złotego widać, że to jakby gdyby to nastąpił jakiś pullback w dół i wybicie okolic cztery, trzy, już Państwu mówię, okolic tutaj tej szyi cztery czterdzieści cztery trzydzieści, no to doszłoby tutaj do jakiejś realizacji sygnału technicznego z R G R-a lokalnego. Niemniej wydaje mi się, że tutaj nastroje wokół złotego w dalszym ciągu negatywne. Warto spojrzeć na dzisiejszy odczyt P K B za dwa tysiące piętnasty rok. Wstępny odczyt z uwagi na to, że tam się rynek spodziewa trzy i pół procent rok do roku. Niemniej wydaje mi się, że istnieje tu jakieś pole do ciekawszego odczytu, lepszego odczytu z uwagi na te ostatnie dane fundamentalne, między innymi w grudniu, które teoretycznie mógłby nam podbić odczyt za, odczyt za cały czwarty kwartał. Ostatnią parą jest dolar amerykański wobec dolara z Hongkongu. No i tutaj generalnie chciałem tylko podsumować to, co się wydarzyło, czyli To, co Państwu sygnalizowałem, czyli tutaj spekulacyjne zagranie rynku pod osłabienie, przesunięcie tego P G A powyżej siedem osiemdziesiąt pięć. Rynek zagrał, zakładając, że People's Bank of China będzie, będzie w dalszym ciągu osłabiało juana, no to tutaj decydenci z Hongkongu również będą podążali tym krokiem. Pisałem również w wpisach, że większość rynku, powiedzmy bardziej, większość uczestników rynku bardziej obeznanego z tą parą i generalnie z rynkiem azjatyckim sygnalizowała, że to jest raczej mało prawdopodobne, z uwagi na to, że, że ten P E G bodajże już jest utrzymany dwadzieścia pięć lat i nawet kryzys w dwa tysiące ósmym roku nie za bardzo tam ruszył decydentami. No i tak się, tak się to skończyło, że siedem osiemdziesiąt dwa i pół, nawet tutaj lokalny pik pewnie trochę wyżej wyszedł, z tego co widzę, no nawet tam okolice siedem osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt siedem i pullback w dół. Niemniej dziwi mnie to, że kurs nie spadł jeszcze tak nisko, nawet do siedem siedemdziesiąt cztery, czyli jednak część rynku cały czas zakłada, że taki scenariusz jest możliwy. Prawdopodobnie ten pullback częściowo miał, miał w, bo powstał w wyniku mm, po, po jakby pokrywania tych wcześniejszych pozycji. Niemniej jest to ciekawy temat na, na to, co się będzie działo w Chinach w tym roku, no i na ewentualną dalszą dewaluację juana i prawdopodobieństwo tego, co w tym układzie zrobią decydenci z Hongkongu, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby to był jeszcze temat na już. Dziękuję za uwagę.